Jeżeli chcemy, aby pupil towarzyszył nam nie tylko jak najdłużej, ale i w pełni zdrowia, to priorytetem każdego opiekuna jest zapewnienie swojemu czworonogowi odpowiedniej opieki. Psy bardzo często sprawnie maskują swoje dolegliwości, dlatego kluczowe jest ich rozpoznanie poprzez odczytywanie konkretnych zachowań i reakcji. Jak je zauważyć? Jak reagować, by zapewnić swojemu towarzyszowi wsparcie i ulgę? W tym odcinku odpowiem Ci na te pytania. Nazywam się Marek Busza, jestem dietetykiem zwierzęcym i właścicielem firmy PetsLover. Czy wiesz, jakie są najczęstsze oznaki bólu u psa? Jego zachowanie. Jeśli pies nagle zaczyna się inaczej zachowywać, to znak, że powinniście mu się lepiej przyjrzeć. Ze strony psa możemy zaobserwować niepokój, wycofanie i nadmierną senność. Może on również unikać kontaktu fizycznego lub odmawiać udziału w rutynowych aktywnościach. Powtarzające się jęczenie, skomlenie lub wycie. Psie dźwięki mogą być sygnałem, że coś ich boli. Wszelkie jęczenie, skomlenie lub wycie mogą wystąpić podczas ruchu lub dotykania pupila. Warto zwrócić na to uwagę podczas codziennych interakcji. Nagłe zmiany w apetycie. Ból może prowadzić do zmniejszenia apetytu lub całkowitego odmówienia jedzenia. Dodatkowo można zaobserwować również zmiany w codziennych nawykach, na przykład brak zainteresowania jedzeniem lub bardzo powolne spożywanie posiłku. Zmiany w postawie ciała i poruszaniu się. Pies może przyjmować nietypowe pozycje ciała, aby unikać nacisku na bolesny obszar na ciele. Można zauważyć również podkulony ogon i napięte mięśnie, lizanie, gryzienie lub drapanie w jednym miejscu. Psy mogą reagować na ból poprzez intensywne lizanie, gryzienie lub drapanie obszaru, który powoduje dyskomfort. To może prowadzić do podrażnień lub urazów skóry. Zmiany w oddawaniu moczu lub kału. Ból u psa może wpływać na czynności fizjologiczne w postaci oddawania moczu lub kału. Takie zmiany możemy łatwo zauważyć, kiedy pies ma problemy z wypróżnianiem, gdy występuje krew w moczu lub kale, czy też przy nagłej zmianie częstotliwości ich oddawania. Opowiem Wam teraz, jak wyglądają charakterystyczne pozycje bólowe u psów. Ale zanim to zrobię, dajcie znać w komentarzu, czy kiedykolwiek zauważyliście jakieś oznaki bólu u swojego psiaka. Kiedy pies odczuwa ból, często przybiera bardzo charakterystyczne pozycje, które są próbą złagodzenia powstałego dyskomfortu i uniknięcia ucisku na obolałe partie ciała. Jedną z oznak bólowych jest kulenie w postaci unoszenia jednej lub więcej łap, unikając obciążenia na chorej kończynie. Inną, często pojawiającą się pozycją jest tak zwana postawa sfinksowa. Pies wówczas leży na brzuchu z klatką piersiową i brzuchem dotykającymi podłogi, a kończyny z tyłu są lekko uniesione lub wyciągnięte w tył. Ta pozycja może wskazywać na dyskomfort związany z okolicami pleców lub brzucha. Nie można zapomnieć też o pozycji modlitewnej, czyli wyciągnięciu przedniej części ciała do przodu i uniesienie tylnej. Pozycja ta często sygnalizuje silne bóle brzucha. Jak możemy ulżyć swojemu zwierzakowi? Już o tym mówię. Gdy podejrzewamy, że nasz pies doświadcza bólu, istnieje kilka doraźnych sposobów, które możemy zastosować, aby mu pomóc zanim zdążymy skonsultować się z lekarzem weterynarii. Może to być przydatne na przykład w środku nocy, gdzie jest utrudniona możliwość kontaktu ze specjalistą. Co możemy zrobić? Zapewnienie psu cichego i spokojnego miejsca, gdzie będzie mógł się wyciszyć i odpocząć. Nadmierny stres, hałas i gwar panujący wokół może tylko pogorszyć jego stan. Jeśli pies sygnalizuje potrzebę kontaktu, potowarzysz mu. Możesz go lekko pomasować, unikając przy tym obolałych miejsc. Istnieją sytuacje, w których będzie trzeba użyć zimnego kompresu. Może to być na przykład lód owinięty w ręcznik. W innych sytuacjach pupilowi ulży zastosowanie ciepłego kompresu na bolącym obszarze. Tutaj może się przydać na przykład dobrze zabezpieczony termofor. Takie okłady mogą przynieść psu niesamowitą ulgę. Upewnij się jednak, że temperatura jest bezpieczna i nie spowoduje dodatkowego dyskomfortu. Jeśli podejrzewamy, że pies odczuwa ból, unikamy nadmiernego wywoływania ruchu lub ćwiczeń, które mogą go zaostrzyć. Pozwólmy mu odpocząć i unikać aktywności fizycznej, która może pogłębić dyskomfort. Jeśli widzimy, że stan psa się niepokojąco pogarsza lub utrzymuje się przez dłuższy czas, najlepiej poszukać w swojej okolicy pogotowia weterynaryjnego, które przyjmuje również w nocy. Profesjonalna i szybka ocena stanu zdrowia psa i rozpoczęcie odpowiedniego leczenia są kluczowe dla zapewnienia psu jak najszybszej ulgi i powrotu do zdrowia. Zdarza się, że powodem problemu u psa jest zatrucie. Warto wiedzieć, co robić w takiej sytuacji i tutaj odsyłam do mojego filmu, w którym opowiadam, co zrobić w przypadku zatrucia u psa. Doszliśmy już tak daleko, ale zajmę Wam jeszcze chwilę. Chciałbym Was przed czymś przestrzec. Bardzo często można natknąć się na najróżniejsze porady weterynaryjne, czy to wśród rodziny, czy na psiej grupie na Facebooku. Jednak niekoniecznie dają je osoby, które zostały do tego odpowiednio wykształcone. Absolutnym priorytetem każdego opiekuna powinno być to, aby kwestie bólu i innych dolegliwości skonsultować z osobą do tego wykwalifikowaną, z lekarzem weterynarii. To właśnie lekarz weterynarii podejmie odpowiednie kroki w leczeniu oraz profilaktyce psa, a może i nawet zauważyć oznaki choroby, których sami byśmy nie byli w stanie dostrzec. Ponadto samodzielne podawanie leków psu może nieść ze sobą szereg niepożądanych i niebezpiecznych efektów, do których możemy łatwo doprowadzić, na przykład przez niepoprawnie postawioną diagnozę, źle dobraną dawkę, czy też niechciane interakcje leków, które niekorzystnie ze sobą oddziałują. To już wszystko w tym odcinku. Jeśli rady, które daję, są dla Ciebie wartościowe lub pomocne, to zostaw łapkę w górę lub subskrypcję i pamiętaj o komentarzu. To dla mnie taka osobista motywacja do nagrywania. Dzięki za dziś, widzimy się w kolejną środę.